Pierwszym takim szokiem było to, że się dowiedzieliśmy, że no, Różyczka ma ciężkie wrodzone wady, które, tak jak lekarz mówił, zakończą się śmiercią i jeszcze z tego się nie zdążyliśmy otrząsnąć, a od razu padło takie drugie, drugie stwierdzenie, że, że musimy się śpieszyć. W domyśle śpieszyć się, żeby dokonać aborcji, gdzie dopiero dowiedzieliśmy się, że dziecko jest chore, co było dla nas już no, po prostu bardzo trudne i, i takim szokiem, no to od razu takie drugie uderzenie, wręcz takie dobijające, żeby jeszcze ją abortować, żeby ją zabić i to <laughs> jeszcze się, jeszcze się śpieszyć.
Pamiętam y, przerażenie, pamiętam takie niedowierzanie, y, zdruzgotanie diagnozą, y, ale jednocześnie y, pamiętam y, twarze, zaniepokojone twarze studentów i spływające po nich łzy, y, stanowczość lekarza.
My jesteśmy z tej samej miejscowości, a ciekawe jest to, że poznaliśmy się w sumie nad morzem, na takim wyjeździe kolonijnym organizowanym przez, przez naszą parafię. No i właśnie wtedy to był czas liceum, gdzie właśnie taka, można powiedzieć, pierwsza, pierwsze zakochanie się pojawiło wtedy. A tak bardziej na poważnie to zaczęliśmy ze sobą chodzić tak na studiach.
Próbuję sobie przypomnieć siebie z czasów liceum. <laughs> To widzę siebie jako taką trzpiotkę, która się ciągle śmieje <laughs> i odważnie podchodzi do każdego. Tak siebie jakoś pamiętam. No i przyznam, że w sumie takim moim marzeniem było mieć dobrego męża. <laughs> I, i jeszcze na studiach y, pamiętam, że miałam taką mocną potrzebę jakoś założenia właśnie rodziny. To było takie, takie moje marzenie. No i wychodzi na to, że się spełniło. <laughs>
Było tak, że nie mieliśmy jakiegoś takiego super planu na, na nasze życie, na tej zasadzie, że będziemy mieć dom, w tym domu piątkę dzieci, dwóch chłopców, <laughs> trzy dziewczynki. Mieliśmy z takich rzeczy, które gdzieś czuliśmy i, i razem byliśmy do tego przekonani, no, że chcemy założyć razem rodzinę, żeby mieć dzieci, no ale tutaj też nie planowaliśmy dokładnie ilości, A później życie się okazało, bardzo to zweryfikowało <laughs> szybko, że jak się urodziła Kasia z Gosią jako bliźniaczki, to w ogóle o tym nie myśleliśmy, o bliźniaczkach, więc już od razu <laughs> zobaczyliśmy, jak życie, życie może być zaskakujące. I no, braliśmy, braliśmy właśnie od życia to, co, to, co nam przyniosło. Świadomi tego też, że nie, nie jesteśmy sobie wszystkiego zaplanować, ale i też z taką otwartością, że nieraz coś, co dostaniemy od życia, będzie dużo lepsze niż nasze plany.
Jak myślę o moim mężu, co najbardziej w nim cenię, to to, że czuję się przy nim bezpiecznie.
No, najbardziej cenię w Ewci jej poczucie humoru. Wtedy zaimponowała mi tym, że była bardzo dzielna, odważna w tym wszystkim, mimo całego, całego trudu, strachu, yy, który w tym towarzyszył. Lekarza czy, czy służby zdrowia yy, tak odbierałem, że ona jest po to, żeby pomagać ludziom, ratować życie, no to tu wręcz było to, żeby to życie skrócić, żeby to, żeby abortować naszą córeczkę. Diagnoza była taka, że urodzi się, pożyje kilka godzin i umrze. No i w sumie to po co to tą ciążę utrzymywać, lepiej to zakończyć wcześniej, no bo i tak z tego, z tego nic nie będzie. No tym bardziej, że to chodzi o życie. To jest tak na zasadzie, no zepsuł się samochód i, i trzeba coś wymienić, nie? Ale tu przecież albo jest już na tej zasadzie może tak, o, samochód się zepsuło się coś, już jest niesprawny, trzeba go skasować, nie? A, a to przecież chodzi o, o dziecko, o człowieka.
Troszkę mm, czułam się tak nieludzko, bo nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, e, co będzie dalej, e, jak postąpić i tak naprawdę to chciałam stamtąd uciec, e, żeby to jakby nie miało miejsca. Nie, nie przyjmowałam nawet tej diagnozy tak naprawdę. E, a z drugiej strony lekarza traktowałam jako autorytet. Zawsze uważałam, że lekarz jest po to, żeby pomagać, żeby leczyć. E, I w momencie, kiedy bardzo dosadnie, dobitnie proponowano mi przerwanie ciąży, to wydawało mi się wtedy, że to jest jedyne wyjście. Ja jako taki szary człowiek nie rozumiałam nawet dobrze wszystkich tych terminów. Nie wiedziałam, z czym się to wiąże. No jedyne, nawet nie wiedziałam, co znaczy termin letalne, te choroby.
I tak przypuszczam, że wiele osób, na przykład gdy ktoś jest sam, czy na przykład kobieta jest sama, przez, bez wsparcia bliskich osób, to no, może iść za tym, prawda, za tą, za tym, co lekarz jej podpowie, a mogli po czasie na przykład tego, tego żałować, bo mogli sobie zadawać pytania, może to coś nie, na przykład nie sprawdziła się diagnoza i tak dalej.
Ja się poczułam nietraktowana niejako humanitarnie czy jak człowiek, bo ja to wspominam, jakbym była takim preparatem doświadczalnym troszkę, nie do końca matką, właśnie kobietą. I to było dla mnie takie bardzo szokujące i też osłabiało jakąś taką trzeźwość mojego myślenia. I nie wiedziałam, co zrobić i tak przez zęby jedyne, co wycedziłam, że co jeśli nie chcemy dokonać tej aborcji. I dopiero gdy wyszliśmy z gabinetu, no i to było takie błogosławieństwo, że byliśmy razem, bo sama to też już nie wiedziałabym, co kompletnie zrobić. Usiedliśmy na ławce, troszkę ochłonęliśmy i zaczęliśmy się zastanawiać, co robić dalej, gdzie szukać pomocy, kogo jeszcze spytać. Tak naprawdę ja szukałam kogoś, kto powie, że to nie jest prawda.
No wiesz, no szukaliśmy też kogoś, kto <laughs> powie nam, że, że aborcja to nie jest rozwiązanie. Z strony rodzica, gdzie się dowiaduje właśnie o takiej, że tak dziecko jest chore i to nie szedłbym w tak, żeby to tak szybko właśnie przejść od <laughs> diagnozy ciężkiej choroby nieuleczalnej do aborcji od razu, bo, bo po drodze gdzieś są jeszcze, jak później szukaliśmy, było kilka opcji.
Gdy trafiliśmy do hospicjum, no co prawda <laughs> diagnoza się potwierdziła, ale przyznam, że wtedy ją dopiero przyjęłam jako prawdziwą. Pomimo tego, że ta diagnoza, którą tam potwierdzono, była drastyczna, była jakby nie do zmiany, to dopiero jakby właśnie w hospicjum w Warszawie ona mi się wydała taka prawdziwa i że czułam się mimo to zaopiekowana najlepiej jak tylko można. Jakoś odsunęłam od siebie jakieś myśli, że ktoś czy nie chce się nami zająć, czy robi coś pobieżnie, czy yy, chce jakby wybrać najprostszy sposób. Dopiero wtedy zrozumiałam, że jakby nie ma innej drogi, nie da się w żaden ludzki, medyczny sposób uratować zdrowia i życia Różyczki. Ale też byłam na tyle z tym pogodzona, że czułam i wiedziałam po rozmowie właśnie z panią Dangel, że ona robi wszystko, co możliwe i nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Że to, co możemy zrobić, to zostawić ją przy życiu na tyle, na ile jakby, że nie my o tym decydujemy, na tyle, na ile ona będzie w stanie przetrwać.
Różyczka żyła te cztery godziny, była dla nas pięknym darem. Mogłem ją trzymać na rękach. Żona ją urodziła, wspaniałą, wspaniałą córeczkę. Ja wtedy przeżyłem taki po prostu przypływ takiej bezinteresownej, czystej miłości, gdy trzymałem ją na rękach. Cały czas to, to uczucie do mnie wraca, pozwala mi szybko się podnieść w trudnych chwilach. I, i cały czas ta, ta miłość tego dziecka we mnie jest i, i, i po prostu no to jest tak niesamowite to, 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 co wtedy przeżyłem, że jakby nie, tak wiele tej miłości było czystej, bezinteresownej, że, że nie, nie, nie było to do wytrzymania. Po prostu cały czas wtedy płakałem, jak w ogóle tak rzadko gdzieś tam płaczę i, i czy tam czy tak zewnętrznie nie, nie widać tych moich wzruszeń, to po prostu tam wszystko puściło. Różyczka nauczyła mnie takiej bardzo ważnej rzeczy, taką dała mi lekcję, że cały czas daje mi, mi lekcję w życiu. I takie dziecko, które właśnie <laughs> niby bezsilne, bezinteresowne, raz moje serce zmieniło, a, a dwa też pokazało mi, jak opisałem naszą historię na, na Facebooku. Opisałem naszą historię, gdzie właśnie o, o Różyczce, że była z nami właśnie te cztery godziny, tych kilka chwil, że mogłem ją mieć na rękach. A ten post, on gdzieś zaczął żyć jakimś swoim życiem, gdzieś ludzie go zaczęli udostępniać i to właśnie <laughs> pokazało, że takie dziecko, którego już tam ktoś skreślał na początku, że nie ma szans w ogóle, że po co ono ma żyć, to ono po prostu cała ta jej opowieść, historia żyje. Różyczka tego mnie uczy, żeby nie można nikogo skreślać na starcie, bo każdy ma ma swoje życie, każdy ma, ma swój czas i jakby nie nam jest decydować o, o, o czyimś życiu. Później mogliśmy żyć normalnie, że przyjęliśmy córeczkę, mogliśmy ją pochować, przejść żałobę, która też była, nie była łatwa, ale ją przeszliśmy. No i teraz żyjemy, żyjemy normalnie.
Różyczka jest w naszej rodzinnej miejscowości na cmentarzu w Skawie. Myśleliśmy nawet, żeby zrobić taki nagrobek, jak ma każdy, ale jak do tej pory jest taki, przy którym my sami coś robimy. W sensie na przykład mój brat zrobił krzyż, ja go co roku jakoś tam odnawiam, bo robię plastyczne rzeczy, to, to owijam sznurkiem, to maluję na niebiesko, to robimy tam jakieś kwiatki, to lepimy z gliny z dziewczynami, to jakiś rysunek Ritka namaluje.
Pamiętam też o Różyczce, że ona jest tam i, i też czasami wspominamy, ale u mnie tak, tak osobiście to też niedawno, y, jak piszę pamiętnik, to teraz stwierdziłam od niedawnego czasu, że nie będę już się zwracać do pamiętnika, jak do zeszytu, tylko właśnie ym, zwracam się do Pana Jezusa przede wszystkim jako modlitwę, y, do Anioła Stróża, no i właśnie do Różyczki i do Piotrusia. I to jest takie też y, trochę odkrywcze, no bo y, zwracam się do moich, y, mojego rodzeństwa, które ciągle jest, żeby o nich nie zapominać.
Kiedyś na przykład było tak, że byliśmy na jakiejś wycieczce, jakaś tam y, dziewczyna mnie, mnie się zapytała, ile mam sióstr, i ja mówię, że no w sumie to, to mam trzy i zaczęłam mówić w ogóle tą całą historię. Różyczka mi dodaje takiej radości w życiu. Jak myślę o różyczce, to nie myślę bardziej o smutku, tylko właśnie o radości, bo myślę, że jak byłam mała, to też za bardzo nie wiedziałam, nie rozumiałam tego, co się dzieje i po prostu teraz jak o tym myślę, to się cieszę, że mam po prostu y, siostrę w niebie. Różyczka się pojawia często w naszej rodzinie, jak na przykład jedziemy do dziadków i idziemy wtedy na cmentarz do grobu i w sumie ten grób to jest takie miejsce, gdzie każdy coś od siebie dodaje i w sumie na przykład Ritka robi jakieś rysunki, ja mam teraz pomysł, że może zrobię jakieś uszydełko, jakieś serce. I na urodziny też często jej dajemy jakieś na przykład misia na, na ten grób. No i według mnie to jest bardzo fajne i na przykład jak sobie wszyscy stajemy i odmawiamy Aniele Boży, albo mam taką mega fajną piosenkę, jest y, Arki Noego, Zabierzesz mnie na drugi brzeg i to jest taka super piosenka, bo mi się właśnie zawsze kojarzy z różyczką. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biec. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biec.